Funkcja liniowa. Funkcja liniowa jest to funkcja postaci y równa się ax plus b. Dziedziną tej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych, a wykresem funkcji jest linia prosta. Wzór funkcji y równa się ax plus b nazywa się równaniem kierunkowym prostej. Współczynnik a w tej prostej jest to współczynnik kierunkowy prostej i on decyduje o monotoniczności funkcji liniowej. Jeżeli a jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca, jeżeli mniejsze od zera, to malejąca, a jak równa zero, to funkcja jest stała. Współczynnik b jest to wyraz wolny i on decyduje o punkcie przecięcia prostej z osią y. No i takie zadanie. Określ znaki współczynników a i b funkcji liniowej na podstawie wykresu. I pierwszy przykład. Funkcja jest rosnąca, dlatego współczynnik a na pewno będzie większy od zera. Wyraz wolny b też jest dodatni, bo ta funkcja przecina oś y w punkcie o dodatniej współrzędnej. Określcie znaki współczynników a i b w pozostałych przykładach. I takie zadanie. Dla każdej z poniższych funkcji podaj współczynnik kierunkowy a oraz wyraz wolny b. I mamy taką funkcję y równa się trzy x minus siedem. Tutaj bardzo łatwo jest odczytać te współczynniki. A to to jest to, co stoi przy x, czyli w naszym wypadku trzy, b jest równe minus siedem. Przykład drugi. Y równa się x. Współczynnik a jest równy jeden, no bo x to jest jeden x, a b jest równe zero, bo do tego x nic nie było dodane. Przykład c. Y równa się minus pierwiastek z trzech, czyli a jest równe zero, bo nie ma w ogóle x'ów, a b jest równe minus pierwiastek z trzech.
Przykład kolejny. Y równa się pierwiastek z dwa dodać pierwiastek z siedem x. Tutaj przestawimy kolejność, żeby mieć postać y równa się ax plus b, czyli zapiszmy najpierw y równa się pierwiastek z siedem x dodać pierwiastek z dwóch. Wtedy widzimy, że a jest równe pierwiastek z siedmiu, a b jest równe pierwiastek z dwóch. W kolejnym przykładzie będziemy musieli przekształcić troszkę wzór tej funkcji do takiej postaci, żeby dało się odczytać współczynnik a i b. Gdy mamy taki ułamek x minus cztery przez pięć, możemy go rozdzielić na dwa ułamki. jedna piąta x i minus cztery piąte. I wtedy odczytamy, że a jest równe jedna piąta i b jest równe minus cztery piąte. I jeszcze taki przykład. Y równa się cztery minus pierwiastek z dwóch x przez dwa pierwiastki z dwóch. Też najpierw będziemy musieli rozdzielić ten ułamek, czyli weźmiemy, że to jest cztery przez dwa pierwiastki z dwóch, odjąć pierwiastek z dwóch x przez dwa pierwiastki z dwóch. W pierwszym ułamku skrócę czwórkę z dwójką przez dwa, a w drugim skróci mi się pierwiastek z dwóch. No i zapiszę w kolejności takiej, żeby zaczynało się od x. Czyli po skróceniu zostanie nam minus jedna druga x, dodać dwa przez pierwiastek z dwóch. Oczywiście usuwamy niewymierność z mianownika, rozszerzając licznik i mianownik o pierwiastek z dwóch i otrzymamy minus jedna druga x, dodać dwa pierwiastki z dwóch przez dwa. Skrócimy jeszcze ten ułamek i ostateczna postać tej prostej to jest minus jedna druga x plus pierwiastek z dwóch. Czyli współczynnik a jest równy minus jedna druga, a wyraz wolny b jest równy pierwiastek z dwóch. I zadanie kolejne. Oblicz współczynnik kierunkowy i napisz wzór funkcji liniowej, wiedząc, że do jej wykresu należą punkty a i b. Współczynnik kierunkowy prostej najłatwiej jest wyznaczyć, wykorzystując wzór, że ten współczynnik kierunkowy to jest różnica y-owych współrzędnych tych punktów podzielona przez różnicę x-owych współrzędnych tych punktów. No i tak dla punktów o współrzędnych minus trzy, siedem i zero, jeden. Współczynnik kierunkowy a jest równy.
Y dwa minus y jeden przez x dwa minus x jeden. Popodpisujmy te współrzędne w punktach. Czyli minus trzy to będzie x jeden, siedem y jeden, zero to będzie x dwa, jeden to będzie y dwa. I podstawiamy. Czyli współczynnik kierunkowy jest równy minus dwa. Jeżeli jeden z tych punktów ma pierwszą współrzędną równą zero, tak jak to u nas jest w punkcie B, to parametru B nie musimy w ogóle wyliczać. Ten punkt leży na osi Y i on decyduje o punkcie przecięcia z osią Y. Czyli u nas B jest równe jeden. A zatem równanie prostej, czyli y równa się ax plus b, u nas będzie miało postać y równa się minus dwa x plus jeden. I ostatni przykład. Punkt A ma współrzędne minus cztery, minus pięć, a punkt B ma współrzędne cztery, jeden. Współczynnik kierunkowy wyznaczamy tak jak poprzednio, czyli bierzemy różnicę y-owych współrzędnych przez różnicę x-owych współrzędnych. Czyli w naszym przypadku to będzie jeden odjąć minus pięć podzielone przez cztery odjąć minus cztery. Czyli otrzymamy jeden minus minus, czyli jeden plus pięć przez cztery plus cztery, czyli sześć ósmych, po skróceniu trzy czwarte. W tym przypadku żaden z tych podanych punktów nie leży na osi y, dlatego będziemy musieli wyznaczyć wartość parametru b. Zrobimy to w ten sposób, że do równania prostej y równa się trzy czwarte x plus b wstawimy współrzędne punktu, wszystko jedno którego. Wstawię punkt A. Czyli zamiast y wstawiam minus pięć, później trzy czwarte razy minus cztery plus b. Stąd wyznaczamy wartość b. B jest równe minus dwa, no i w związku z tym równanie tej funkcji to jest trzy czwarte x minus dwa.